Witam serdecznie. Tradycyjnie chciałem zaprosić do śledzenia mojej strony, a dokładnie zakładki filmy. Tutaj się ukazują filmy bez jakiejkolwiek cenzury w wydłużonych wersjach w stosunku do tego, co jest zajawkowane na YouTube, także gorąco, gorąco polecam śledzenie tej zakładki i, i zgłębianie wiedzy wynikającej z tych filmów. Chciałem tutaj polecić ten konkretnie film ostatnio dodany, nagrany z panią Agnieszką Obarą. Puszczę tutaj taką krótką zajawkę tego, co tam będzie, bo tutaj właśnie zacytowałem wypowiedź, <coughs> przepraszam, prezydenta Clintona i jeszcze tylko nadmienię na wstępie, zanim ktoś będzie krytykował tutaj, że, że pan Clinton, prawda, to jest ogólnie deep state i tak dalej. Ja polecam generalnie, żeby się zaznajomić z takim tematem jak moratorium na klonowanie ludzkich istot, którą, którą to sprawę poruszał pan Clinton i chodziło mu dokładnie o prywatny sektor, który się tym zajmował i wprowadził on moratorium, próbował wprowadzić, tak bym to powiedział. I również mówił o zbrodniach medycznych w podziemnych bazach, prawda? I chciał pewne rzeczy ujawnić, podobnie jak prezydent Kennedy, prawda? Więc w tym momencie mm, radziłbym się zastanowić w ogóle nad taką krytyką, prawda, tego pana Clintona, yy, dlatego że no jeżeli on mówił o, o klonowaniu ludzkich istot, prawda, o tym moratorium, no to pytanie, czy on jest tą samą osobą, <clears throat> czy, czy nie chciano już robić może takiego szumu, jak wokół prezydenta <clears throat> Kennedy'ego, także to tak bym pod rozwagę zostawił. Ja tu zresztą zalinkowałem, prawda, pod, pod tym adresem jest nawet na YouTube taki film, jakby ktoś nie, wiedział, nie wierzył o tym moratorium na klonowanie ludzkich um, istot.
Good morning. Uh, One day be possible to clone humans. Our administration believes that there are loopholes that could allow the cloning of human beings if such, if the technology were developed. Therefore, today I am issuing a directive that bans the use of any federal funds for any cloning of human beings. Effective immediately, no federal agency may support, fund, or undertake such activity. Of course, a great deal of research and activity in this area is supported by private funds. That is why I am urging the entire scientific and medical community, every foundation, every university, every industry that supports work in this area, to heed the federal government's example. I'm asking for a voluntary moratorium on the cloning of human beings until our Bioethics Advisory Commission and our entire nation have had a real chance to understand and debate the profound ethical implications of the latest advances.
As we gain a fuller understanding of this technology, we must proceed not with caution, not just with caution, but also with a conscience. By insisting that not a single taxpayer dollar supports human cloning, and by urging a moratorium on all private research in this area, we can ensure that as we move forward on this issue, we weigh the concerns of faith and family and philosophy and values, not merely of science alone. Thank you very much.
Ja mogę tylko powiedzieć tyle od siebie, że no naprawdę to, to, to są wrogie działania najprawdopodobniej właśnie no, zewnętrznych cywilizacji, które takich meto- takie metody stosują, więc, więc lepiej się z tym oswoić, bo większość przywódców na, na wysokim poziomie, chociażby Putin, no jest właśnie w ten sposób zastąpiona, tak nawiasem mówiąc. Yy, Także teraz sobie przechodzimy do, do mm, materiału, który tu miałem przygotowany i tak jak mówię, <clears throat> osoba pana Clintona jest bardzo zagadkowa, podobnie jak książę Karol, jego żona również, także to jest temat bardzo rozległy.
This report I received today is a monumental document in more ways than one. But it is a very, very important piece of America's history, and it will shape America's future in ways that will make us a more honorable, more successful, and more ethical country. What this committee learned, I would like to review today with a little more detail than Doctor Faden said, because I think it must be engraved on our national memory. Thousands of government-sponsored experiments did take place at hospitals, universities, and military bases around our nation. The goal was to understand the effects of radiation exposure on the human body. While most of the tests were ethical by any standards, some were unethical, not only by today's standards, but by the standards of the time in which they were conducted. They failed both the test of our national values and the test of humanity. Informed consent means your doctor tells you the risk of the treatment you are about to undergo. In too many cases, informed consent was withheld. Americans were kept in the dark about the effects of what was being done to them. The deception extended beyond the test subjects themselves to encompass their families and the American people as a whole. For these experiments were kept secret, and they were shrouded not for a compelling reason of national security, but for the simple fear of embarrassment. And that was wrong.
So today, on behalf of another generation of American leaders and another generation of American citizens, the United States of America offers a sincere apology to those of our citizens who were subjected to these experiments, to their families, and to their communities. When the government does wrong, we have a moral responsibility to admit it. The duty we owe to one another to tell the truth and to protect our fellow citizens from excesses like these is one we can never walk away from. Our government failed in that duty, and it offers an apology to the survivors and their families, and to all the American people who must, who must be able to rely upon the United States to keep its word, to tell the truth, and to do the right thing. Make no mistake, as the committee report says, there are circumstances where compensation is appropriate as a matter of ethics and principle. I am committed to seeing to it that the United States of America lives up to its responsibility. Our greatness is measured not only in how we so frequently do right, but also how we act when we know we've done the wrong thing, how we confront our mistakes, make our apologies, and take action. That's why this morning I signed an executive order instructing every arm and agency of our government that conducts, supports, or regulates research involving human beings to review immediately their procedures in light of the recommendations of this report and the best knowledge and standards available today, and to report back to me.
Witam Cię, Michale.
Witam Cię serdecznie, Agnieszko. Będę tutaj rozmawiał, witam też Państwa z Panią Agnieszką Obarą. Będziemy sobie rozmawiać o takim temacie jak procedury, procedury prawne odnośnie leczenia, o, o tutaj sytuacjach związanych z, prokuratu- z prokuraturą i postępowaniami sądowymi różnego rodzaju oraz też z dostępem do informacji publicznych, bo jak mnie tutaj Agnieszka informowała, to ponoć te procedury mają się z jakiegoś powodu zmienić, czyli no będziemy tutaj mówili, krótko mówiąc, o tym, jak system z nami walczy, bo to może nie my walczymy z systemem, tylko system walczy z ludźmi, bo jest tutaj no, antyludzki, o czym wiemy, także tutaj oddaję w związku z tym Agnieszce głos, bo ja na ten temat akurat wiedzy szczegółowej nie mam, ale, ale pani Agnieszka ma większą, także oddaję Ci, Agnieszko, głos.
No witam. W pierwszej kolejności chciałabym Was wszystkich pozdrowić i dziękować, podziękować za udostępnianie tych materiałów, za po prostu dzielenie się informacjami za podnoszenie świadomości i wibracji, jak jesteśmy oszukiwani, jak odkłamać tą zakłamaną prawdę. I tutaj chciałabym Was po prostu poprosić właśnie o przyłączanie się do grup właśnie świadomego pacjenta, do grupy Michała, do grupy Grzegorza Płaczka, który bardzo fajnie pokazuje, jak system kłamie na każdym kroku, manipulując danymi, informacjami publicznymi, jak wprowadza ludzi po prostu w taką psychozę, w, w, w zakłamanie i niszczy cały kraj, gospodarkę, jak zadłuża i jakie to są po prostu właśnie, jaka to jest skala przestępstw popełnianych po prostu wo- wobec narodu polskiego. I, i dziękuję, że możecie po prostu tutaj to wysłuchać. Postaram się krótko, zwięźle i na temat, ale naprawdę tego jest tak dużo morze, że, że no, spróbujemy tutaj przybliżyć Wam, jak się chronić przed procedurami medycznymi, pro, procedurami opresyjnymi prokuratury, policji i, no, i wszystkich, którzy, którzy mają chrapkę na nasze dzieci, na leczenie chemiczne za bardzo duże pieniądze, o czym wcześniej wspomniałam, że państwo szykuje się na leczenie rzadkich chorób u naszych dzieci do osiemnastego roku życia za cztery miliardy, na leczenie psychiatryczne za dwieście dwadzieścia miliardów, tak naprawdę nie przyczynowe, tylko objawowe. I słuchajcie, my na to pozwalamy, żeby ten system doprowadzał do ruiny nie tylko całą gospodarkę, ale nasze dzieci psychicznie, starszych ludzi, bo wszyscy chyba już mają dosyć tej pseudopandemii.
No właśnie. <clears throat> Także tutaj no, prowadzimy taką rozmowę na ten temat. Tam jest dużo wstawek, bo pani na przykład y, tutaj na temat, y, o mamy, prawda, y, pana z Izby Lekarskiej chyba, jeżeli dobrze rozumiem, która sobie Izba Lekarska takie wewnętrzne czasopisma wypuszcza, więc jakbyśmy mieli, prawda, wątpliwości co do tego, dlaczego, dlaczego powiedzmy jest określony nastrój jakby i pewna, pewne naciski jakby są wywierane, no to tutaj mamy odpowiedź właśnie między innymi. No ale tu chodziło mi o chemitrale, prawda, bo tutaj pani Agnieszka na ten temat się wypowiedziała, a ja akurat takie mam zdjęcia, dysponuję właśnie zdjęciami i też badaniami tych właśnie chemitrali, no to też tutaj zamieściłem je. Także no bardzo to jest, prawda, dziwne, że z jednej strony <clears throat> chcą nam pomóc, a z drugiej strony jednak aluminium i barium jest rozpylane, inne rzeczy. No i też jest pokazane, prawda, jak to jest zrobione, więc, yy, więc tutaj no, no nie ma, nie ma co do tego dużych wątpliwości, prawda, więc to tak, ta, taka trochę jakby no, sprzeczność, prawda, że z jednej strony kogoś się leczy, z drugiej strony się go truje. No dziwne, prawda, no niesamowite. Także tam są poruszane dość poważne tematy. Jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam i zachęcam do oglądnięcia, do subskrybowania, udostępniania, do wspierania również finansowego tej działalności, bo tylko dzięki Wam jest możliwa taka działalność.
I to ode mnie tyle. Pozdrawiam serdecznie, do następnego. Hej, i link oczywiście będzie w opisie, jak i w komentarzu podwieszonym. Pozdrawiam.